Cześć, witam Was w tym koreańskim makijażu, w filmie, który rozpocznie taką małą sagę trzyczęściową. W tym odcinku opowiem Wam o wszystkim, co wiedziałam do tej pory i doświadczyłam przez dziesięć dni przebywania w Seulu. Niedawno wróciłam, wszystko nagrałam i wszystko spisałam, żeby to było tak, jakby było dosłownie na żywo. Mam wszystko idealnie ułożone i powiem o wszystkich rzeczach, które są oczywiście ciekawe i inne niż u nas. E, no właśnie. Ogólnie rzecz biorąc, odniosłam wrażenie, tak patrząc po ulicach, bo uważam, że to, co dzieje się na ulicach, jest najważniejsze. Oczywiście, że sklepy, to jakie są tam towary, a jakich nie ma, to też jest istotne, ale te, to, jak wyglądają prawdziwe twarze e, ludzi, to jest jakby, no, to jest najważniejsza rzecz. I zauważyłam, że makijaż u e, kobiet Koreanek jest troszeczkę bardziej e, widoczny, jeśli chodzi o sam makijaż twarzy, bo e, one bardzo często używają produktów do ust i różu, który jest taki, że jakby widać, że tam jest produkt, zdecydowanie, że to nie jest, to jest takie niby subtelne, niby taka rozmyta chmurka tego koloru, ale widać, że jest ten kolor dodany. U nas mam wrażenie, że dziewczyny częściej malują oczy i oczy podkreślają, a o skórze tak troszkę zapominają, żeby nadać jej koloru. Czego nie ma w sklepach? Nie znajdziecie pudrów, e, setting powderów, żadnych pudrów utrwalających, produktów ultramatujących i zarówno do ust, i zarówno do twarzy, bo ma się błyszczeć. Mało jest typowych rozświetlaczy, bo ten błysk, który ma być na skórze, ma być od produktów, które są kremowe, ma być taki mokry, a nie takie świetliste złoto. Ma być coś takiego, jak ja mam. Jest też dość mało korektorów, bo kremy B B, które są super popularne i te w tubkach, ale przede wszystkim te w kuszonach, czyli w tych poduszeczkach, w takich kompaktach, takich o, o. E, ich jest najwięcej, ich jest bardzo dużo. Kremy B B tego typu można stosować pod oczy, a tak naprawdę Koreanki nie mają zbyt dużej tendencji do jakichś takich worów pod oczami. Jest naprawdę niewiele produktów do konturowania, do brązowienia, do opalania to już w ogóle można totalnie zapomnieć, ale też nie ma szarych, brązowych i nudowych produktów do ust, czego jest bardzo dużo. I jest bardzo dużo sklepów z kosmetykami. Jest ich od groma. Nawet słuchajcie, na stacji metra to jest normalne, że macie tam e, Tony Moly, Misshe i normalnie pełen wybór i to znacznie, znacznie, znacznie więcej niż to, co jest u nas nawet w internecie w ogóle dostępne. E, jest tego znacznie więcej. Są dwie bardzo fajne sieciówki. Jedna to jest Olive Young, a druga to jest Love, Health and Beauty. I to są sklepy, które często są czynne do bardzo późnych godzin, do takiej dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej nawet. To są takie jak nasze Rossmanny, że mamy i pielęgnację, yy, i, i, i makijaż, i jakieś takie pojedyncze rzeczy, wiecie, snaki, woda, <laughs> te sprawy. Jeśli chodzi o nieznane mi wcześniej marki makijażowe, to wpadła mi w oko marka Clio, dlatego że ma naprawdę bardzo duże, e, duży wybór kosmetyków, zarówno pielęgnacyjnych, ale właśnie makijażowych i to są takie typowo koreańskie kolory i koreańskie formuły. Więc e, to jest coś ciekawego, co można zerknąć, co u nas nie jest znane. Druga rzecz, której jest dużo, to maski w płachcie. <laughs> Ale to chyba jest punkt, gdzie nikt z was się nie dziwi. Maski w płachcie są wszędzie. Są dużo tańsze i są w ogromnych ilościach. Są oczywiście sprzedawane na sztuki. Są takie całe półki, całe półki, całe alejki, gdzie są tylko i wyłącznie maski w płachcie. Ale bardzo często maski w płachcie są sprzedawane też w pakach takich, czyli że y, jest od razu kupujecie dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, czasami nawet sto maseczek y, od razu na raz. I tego jest naprawdę sporo i to są naprawdę bardzo opłacalne opcje. Jeśli chodzi o produkty do oczu, to bardzo, bardzo dużo jest e, kolorów, które są e, brzoskwiniowe. To są różne złamane brzoskwinie i te idące w pomarańczową stronę, trochę w beżową stronę i trochę w tą taką różową stronę. Jest mnóstwo i jak popatrzycie na paletki do cieni i cienie do oczu, to one są w takim zakresie, który jest powtarzalny i cały czas. I albo są one matowe, albo są błyszczące. Jak są błyszczące, to są błyszczące na maksa, wręcz brokatowe. I jeszcze w sumie nigdy nie widziałam takiej dużej ilości brokatowych produktów, tak o łatwo dostępnych w każdej, każdej marce i w każdej sieciówce. Tinty do ust to coś, czego jest mnóstwo. Po prostu każda marka ma e, tinty i czas, czasami ma nawet po kilka wersji różnych tintów. Pomadki do ust y, też są, ale nie ma typowo takiej formuły matowej zastygającej, czegoś, co u nas jest super popularne. Ym, oczywiście niektóre z tych tintów y, wyglądają matowo, bo one wklepane w usta sprawiają, że tam nie ma jakiegoś dodatkowego blasku, ale też bardzo popularne są pomadki ym, takiego typu, które dają mega taki glossy look, taki jak błyszczyk y, i, ma, i są półtransparentne. Y, jest takich bardzo dużo, u nas na przykład no nie za bardzo. Usta i policzki są najczęściej widzianym kolorowym elementem na twarzy, bo oczywiście krem B B się nie liczy, bo jakby nie jest kolorowy, <laughs> tylko ma wyrównać naszą skórę. I one są zwykle w kolorach pomarańczowym, czerwonym i różowym. I wszystkie jakieś takie miksy tych kolorów. Usta... Ja chyba nie widziałam ani jednych ust, które były ostro obrysowane. Zawsze to jest taka chmurka koloru, albo bardzo malutka, czyli na zgięciu, na, na dotknięciu się warg dosłownie jest kolor, albo są, kolor jest na całych wargach, ale nie ma tej ostrej linii. Też nie było żadnych, wiecie, konturówek do ust, no bo, no bo po co? Dziewczyny często używają e, jednego tonu koloru do całego makijażu, czyli mają podobny kolor na ustach, na policzkach. Często jest to ten sam produkt, ten sam tint na przykład wklepany, albo kremik taki koloryzujący e, i często odpowiadają temu oczy.
I oczy właśnie w takiej bardzo delikatnej, półprzejrzystej, e, błyszczącej formule. Często używane są palce do makijażu, a więc też pożądanymi formułami są formuły jakieś takie kremowe, żelowe, no właśnie nie te suche typowe, które można tam jakoś sobie wklepać, rozprowadzić, żeby ta skóra cały czas miała dużo blasku, no bo jeśli damy mm, produkt suchy, no to będzie przymatowione. Dużo się widzi też dziewczyn, które poprawiają make-up i to znacznie częściej i znacznie na większą skalę niż u nas. U nas jest tak, że Um, robi się to raczej, um, wiecie, w łazience, albo jeśli już to przy jakichś takich e, bliskich znajomych i, i, i tak dalej. Jakby to jest takie trosz, troszkę u nas intymne, a mam wrażenie, że w Korei nie ma takiego poczucia, że to poprawianie makijażu jest czymś takim samym jak, nie wiem, e, patrzenie w telefon, jakby każdy to robi i to jest zupełnie normalne. Laski potrafią chodzić z wałkami na przykład na grzywce, tutaj gdzieś tam na włosach. No problem w ogóle. Potrafią normalnie, bardzo często sobie malują rzęsy, robią cały make-up, który składa się tylko z kilku kroków, bardzo często. Jakby no na ulicy, w metrze, gdziekolwiek. Podkręcają sobie rzęsy zalotką, malują, albo w trakcie dnia sobie poprawiają bardzo często, więc bardzo dużo jest, wiecie, kremów B B w rączce, poprawianej cery, poprawianych ust, dorabianych całych policzków, jakby sprawianie, że ta skóra była jeszcze taka świeższa i, yy, i błyszcząca. Tak na normalu, wszędzie i w gigantycznej skali. W sklepach są bardzo często bardzo dobre promocje, które się szybko zmieniają. I tutaj chciałam dłużej zatrzymać się przy tym podpunkcie, bo prosiliście mnie licznie o to, żeby właśnie porównać ceny te, które my mamy, do tych, które są w Korei. I powiem wam, że jest bardzo różnie, bo niektóre produkty są na przykład w Korei, nie wiem, dziesięć do piętnastu procent tańsze, dosłownie tylko tyle. A niektóre, zwłaszcza jeśli traficie na promkę, a najlepsze, najczęściej kupowane produkty są najczęściej na największych promocjach, to potraficie kupić produkt za mniej niż pół ceny. Dam wam przykład. Pianka do mycia twarzy Neogen, taka z zielonej herbaty, która ma zieloną herbatę tam pływającą. Wspaniały produkt. U nas kosztuje osiemdziesiąt dwa złote. Cena normalna w Korei to pięćdziesiąt złotych na nasze, a ja kupiłam ją w promocji za dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć kontra osiemdziesiąt. Pewnie pamiętacie, że kocham produkty z doktora Jarta, a maskę tą y, taką raberową, niebieską, to już w ogóle totalnie dla mnie to jest jak zabieg kosmetyczny u kosmetyczki, który kosztuje mniej i trwa krócej, bo tylko czterdzieści minut. Y, I ona u nas kosztuje pięćdziesiąt złotych, normalnie w Korei kosztuje czterdzieści, więc y, taniej, ale to nie jest gigantyczny przeskok, ale potrafiłam ją kupić na promce za dwadzieścia parę złotych. To, co jest też bardzo ciekawe i już zahacza o mój kolejny podpunkt, drugi, bardzo ważny, czyli ciekawostki, to to, że kiedy robicie zakupy takie troszkę większe, to znaczy im większe robicie zakupy, tym więcej macie dorzucanych gratisów i to było bardzo takie mm, jakby ca- ca- cały czas. Im więcej się kupiło, tym więcej się dostało. I to były nie tylko próbki, ale próbki na przykład całych setów pielęgnacyjnych. To czasami dostawałam normalnie małe wersje produktów, które były na przykład jedną trzecią tego pełnego produktu, a potrafiłam też dostawać całe, pojedyncze, normalne produkty, nie jakieś gorsze, tylko normalnie sprzedające się, inne z innej serii, żeby jakby zachęcić kogoś, kto, kto kupuje i już lubi daną serię produktów, do jakiejś innej serii e, z tej danej marki. Więc liczba darmowych produktów małych i tych większych była naprawdę gigantyczna. Ciekawa dla mnie wydała się marka Laika, która jest gender neutral, czyli jest y, dla i kobiet, i mężczyzn, dla chłopców, dla dziewczyn. I patrząc na taką szafę takiej marki, mi się serce cieszy. Wspomniałam wam, że dużo jest tych brokatowych, takich świetlistych, mokrych produktów i one są w tych szafach kosmetycznych, ale one też bardzo często występują na twarzach, więc to też się przekłada na to, że dziewczyny naprawdę noszą te takie rozświetlone, e, mokre powieki i często używają e, brokatów też właśnie na dolną powiekę, co jest u nas nietypowe. Kolejna ciekawostka to jest coś, czego ja się spodziewałam, ale nie spodziewałam się na tak dużą skalę. Wiedziałam, że marki, które znamy, takie jak Missha, czy Tony Moly, czy Too Cool for School, mają więcej produktów niż to, co my znamy. Ale to, jak wiele innych linii posiadają, to po prostu rozwaliło mój system e, totalnie. I musiałam się uczyć, wiecie, tego wszystkiego praktycznie na nowo. I bardzo dużo robiłam researchy w trakcie na telefonie, żeby właśnie sprawdzić i pokupować produkty, które są mega znane tam i polecane z jakichś konkretnych powodów i żeby móc je spróbować. Bo oczywiście ten cały make-up wy-, wykonałam na filmie i on będzie następny i zobaczycie dokładnie co i jak. To były produkty, które kupiłam i przetestowałam właśnie robiąc ten makijaż, więc będzie full recenzja. Ale też kupiłam bardzo dużo nowej pielęgnacji, takiej, która u nas jest niedostępna albo która jest u nas, e, no troszkę droższa, nie? Mówiłam Wam o marce Gender Neutral, ale ogólnie rzecz biorąc, chłopaki bardzo często reklamują produkty. Ja nie mówię o produktach do pielęgnacji, ale te produkty do makijażu. Farby do włosów, ale też produkty na policzki, czy e, tinty do, tinty do ust, rzeczy do ust. Jakby totalnie jest, jest tego sporo. Jest też sporo słodkich wersji kosmetyków, głównie jakichś takich w pastelowych kolorach albo ze zwierzaczkami. I one są naprawdę w opór urocze. Jestem fanką opakowań tej serii, gdzie są przyczepione kotki. Niestety nic tam mi nie wpadło tak um, w oczy, żeby to sobie kupić, ale nacieszyłam się i teraz mogę pokazać Wam, że takie rzeczy też istnieją. Ciekawostką jest też to, że w ich sklepach, takich tak zwanych żabkach naszych, e, są zawsze oddzielne półki oczywiście z kosmetykami, u nas też, ale u nich wyglądają inaczej, bo są inaczej dobrane te rzeczy i wiecie, co zawsze znajdziecie? Filtry.
E, przeciwsłoneczne, różnej wielkości, o różnym wykończeniu, w różnej formie, wszystkie bardzo mocne. E, zawsze znajdziecie mm, plastry na pryszcze, tak żeby pryszcze nie były widoczne, bo Koreańczycy jak mają jakiś pryszcz i zanieczyszczenie, to przyklejają sobie na nie, na nie plasterek, żeby ono nie było widoczne dla innych ludzi, chociaż widać, że mają naklejony plaster. I tego jest y, sporo i ludzie naprawdę tego używają i widać to jakby na ulicy. <laughs> No i zawsze znajdziecie tam tasiemki e, podciągające powieki. Ja dzisiaj takie mam na sobie. Jak zapytacie, czy to czuć cały czas? Tak, czuć. Z ciekawych produktów spotkałam się też z taśmami, które zmieniają rysy twarzy i zrobię z nimi test. Będzie do tego gość specjalny. Mm, będzie. Są, tak jak wspomniałam, plasterki korygujące kształt powieki, jakby podciągające je. Są też, o, i tutaj przejdę do tego, co już przygotowałam, są pensety z tak y, malutkim dzióbkiem, y, że są one dedykowane do wyjmowania sobie z zaskórników. Ciekawym gadżetem jest też na przykład y, takie jajko oddychające tutaj, żeby schować sobie gąbeczkę. E, super sprawą, i to, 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 to jest akurat wersja mała, e, którą dostałam gratis, to są chusteczki myjące, które zawierają filtr pięćdziesiąt. Rozumiecie? Myjecie się chusteczkami i jesteście całe, cali w ochronie przeciwsłonecznej. Lol, po prostu sztos w opór. Yy, kolejną rzeczą jest maska, która jest gumowa i przytrzymuje wam waszą maskę, którą macie w płachcie. Można myć i jest wielorazowego użytku. Jeśli kiedykolwiek będziecie wybierać się do Seulu, to musicie pójść na dzielnię, która się nazywa w ten sposób. Myeongdong, Myeongdong, nie wiem. Nie wiem. W każdym razie to jest y, dzielnica y, bardzo handlowa, ulica dzielnica, taka no, no. I okolice Myeongdong y, są stricte zakupowe. I macie tam tony. Jakby, no, wyobraźcie sobie takie miejsce, że macie dużo małych uliczek i w każdą ulicę, którą skręcicie, macie sklepy oczywiście z ciuchami, kawiarnie i w opór, opór, opór sklepów właśnie z kosmetykami. Te marki się cały czas powtarzają w ogóle, te duże, um, ale ten sk- każ-, każ-, po prostu o, jest jakiś raj totalny, że po prostu idziecie i tego jest tak dużo, tak dużo, tak pięknie, kusi promocjami, bo oczywiście są ciągle zmieniające się jakieś super promocje. A, straszna sprawa, naprawdę, jak tam się wchodzi, to można naprawdę nie wyjść. Na serio można <laughs> nie wyjść stamtąd, ale to jest dobre miejsce, żeby pójść i na raz jakby zrobić duże zakupy i potem mieć, e, że tak powiem, z głowy. Ja tak nie miałam, ja wchodziłam cały czas do wszystkich sklepów, żeby mieć tutaj dobry research i rozeznanie. Poza tym mnie to po prostu cholernie interesuje. Chciałam powiedzieć jeszcze o jednym sklepie, który zrobił na mnie gigantyczne wrażenie e, i był to concept store doktora Jarta na dzielnicy Gangnam.
Wow. To był, słuchajcie, to cały dom trzypiętrowy. Słuchajcie, z ekscytacji nagrałam tylko na Instastory, ale sobie zapisałam, dlatego macie w pionie, więc ja tutaj jestem, a tutaj są relacje. Eee, I trzy piętra, pięknie zaplanowane. Jedna jako sklep, oczywiście przecudowna, ale dwa piętra były dedykowane seriom produktów, ale wychodziły poza takie jakby standardowe myślenie tylko i wyłącznie o kosmetykach. Na przykład była promowana seria Repair, więc naprawcza. Na jednym z pięter był pokój, w którym jeśli się zamkniecie, to nie dochodzą do was żadne dźwięki, po to, żeby jakby wrócić do siebie, do swoich myśli i w ten sposób działać naprawczo na siebie e, i na swoje relacje. Więc piękna sprawa. Były też y, nasiona popularnych roślin do zasadzenia. E, na jeszcze innym piętrze były całe takie gigantyczne po prostu kolorowanki do rysowania. I tam też działy się jakieś eventy, ale jak ja byłam, to nie, tam nie było wtedy akurat nikogo. To dobrze, mogłam spokojnie nagrać. Dla mnie to jest super sprawa, bo uważam, że jeśli marki e, jakiekolwiek, czy kosmetyczne, ubraniowe, wiecie, jakiekolwiek, wychodzą poza więcej niż poza czubek własnego nosa i chcą jakby pokazywać szersze, pozytywne działanie na siebie i na świat, to jest dla mnie zawsze coś e, na mega wielki plus. Napiszcie mi teraz, co was najbardziej zdziwiło, zainteresowało z tego, co mówiłam i zapraszam do kolejnych filmów. E, serducho dla was i łapka w górę, jeśli się przydało. Hej!